Witam serdecznie, Bachus z tej strony, to jest kolejny odcinek Co Nowego Ekstra. W serii tej dokładnie przyglądamy się aktualnemu tygodniowi i mówię wam, czym warto się zająć, żeby wycisnąć z tego tygodnia najwięcej jak się da. Lecimy od razu z pierwszym segmentem, czyli U F O. Spotki zaczęły się pojawiać na mapie od piętnastego października, do tej pory pojawiły się trzy, dzisiaj będzie czwarty. Warto jak najbardziej tym eventem się zainteresować, bo można całkiem przyzwoicie na tym zarobić i przy okazji odblokować kilka unikatowych przedmiotów, w tym jedną specjalną broń. Na moim drugim kanale codziennie relacjonuję ten event, pokazuję, gdzie te spotki są, więc warto, żebyście ten kanał drugi śledzili. Warto wspomnieć, że zadaniem graczy w tym evencie jest zrobienie foty każdemu U F O. Jest ich łącznie dwadzieścia pięć. Aktualnie codziennie pojawia się jeden spodek, ale z rozwojem powiedzmy tego eventu będą pojawiać się dwa, trzy, pięć, osiem albo nawet więcej. Jeżeli przegapiłeś spodek numer jeden, dwa, trzy, to spokojnie, one wrócą, więc cały czas możesz nadrobić ten event, ale dzisiaj dzień czwarty eventu i dzisiaj jest U F O, które pojawi się tylko i wyłącznie dzisiaj. Więc jeżeli dzisiaj nie zrobisz foty U F O, to uwaga, uwaga, możesz sobie podarować event, bo nie będziesz miał szans na jego ukończenie. Powtarzam, dzisiaj jest wyjątkowe U F O. U F O, które pojawia się tylko i wyłącznie raz. U F O numer jeden, dwa, trzy, które były poprzednio, one wrócą, ale dzisiejsze U F O nie wróci. Będzie tylko dzisiaj. Taka sytuacja powtórzy się jeszcze dwa razy i właśnie na tym drugim kanale będę zawsze mówił, że hej, jeżeli te U F O jest tylko i wyłącznie dzisiaj, to musisz wejść do gry, nie możesz tego dnia przegapić, musisz rzucić wszystko, co robisz, wejść do G T A i temu U F O zrobić zdjęcie. Więc powtarzam jeszcze raz, wbijajcie na mój drugi kanał, jeżeli oczywiście zależy wam na tym, żeby ten event w stu procentach ukończyć. Przejdźmy sobie dalej. Wyzwanie społeczności. Rockstar w poprzednim tygodniu ogłosił, że rzuca nam wyzwanie. Musimy rozwalić osiemdziesiąt milionów zombie w nowym trybie Walka o przetrwanie, cmentarz Ludendorff. Rockstar nas za bardzo nie docenił, bo pierwszego dnia społeczność G T A Online rozwaliła dwieście milionów zombie, czyli dwa i pół raza więcej. Więc Rockstar postanowił, że hej, podwyższy nam te progi. I przy okazji, że tak to powiem, dorzuci nagrody do puli. Nasz aktualny cel to rozwalenie osiemset milionów zombie, czyli dziesięć razy więcej niż początkowo Rockstar założył. I uwaga, uwaga, jeżeli uda nam się te osiemset milionów zombie rozwalić, to dostaniemy body z fioletowym i zielonym świecącym szkieletem. Czyli stroje, które prezentują się w ten sposób. A jeżeli chodzi o nagrody za te pierwsze wyzwanie, początkowe, no to już można je po prostu sobie założyć, bo trafiły one automatycznie w tym tygodniu do waszej garderoby. I jest to body z pomarańczowym świecącym szkieletem oraz maska z czerwoną czachą z kapturem. Postęp tego wyzwania można śledzić na stronie Rockstara, linka do niej zostawię wam w opisie. I zobaczcie, że aktualnie mamy sześćset milionów zombie ubitych i to się stało piętnastego października. Więc jest to bardzo mocno prawdopodobne, że dzisiaj albo jutro uda się te osiemset milionów dobić. Więc wyzwanie na sto procent się uda. Przejdźmy do kolejnego segmentu, rozdawnictwo.
Rockstar w tym tygodniu sporo nam zawartości rozdaje. Zacznijmy od tych dwóch masek, które nazywają się Morska Maska Calaka, a także Królewska Maska Calaka. I jedna i druga jest za samo wejście do gry. Wchodzisz i od razu do twojej garderoby trafiają te dwie maski. Przechodzimy do kolejnych maseczek, troszeczkę bardziej niepokojących. Zacznijmy od maski, która znajduje się po prawej stronie. Nazywa się ona dokładnie maska brązowego niepokojącego kota i ona jest tak samo jak te poprzednie maski za samo wejście do gry. Wchodzisz i od razu tą maskę masz. Ale jeżeli chodzi o maskę po lewej stronie, która nazywa się maska czarnego niepokojącego kota, no to ona wymaga od was troszeczkę wysiłku i przy okazji szczęścia. Bo ta maska jest nagrodą za aktualne wyzwanie tygodnia, które każe wam rozwalić waszego oprawcę klona. Jeżeli nie wiesz, czym są oprawcy, no to masz mój filmik w karcie yy, sprzed kilku lat. W nim wszystkie informacje są dalej aktualne, z wyjątkiem jednej, a mianowicie takiej, że kiedy ten materiał był tworzony, to nie było wtedy piątego oprawcy. Oprawcy, który jest klonem waszej postaci. Ale to nie jest problem, bo akurat ten klon ma bardzo prostą mechanikę, respi się dokładnie w tych samych miejscach i o tych samych godzinach co poprzedni oprawcy. Jeżeli wam zależy tylko i wyłącznie na tym, żeby spotkać oprawcę klona, no to w bardzo prostych słowach powiem, że respi się on niemal wszędzie. Jak będziecie w mieście, to prędzej czy później wam się pojawi, między godziną pierwszą a szóstą. Jest to oznaczony czerwoną kropką, przy okazji pojawienia się tego klona odtwarza się charakterystyczny dźwięk, więc raczej tego nie przegapicie. A tak jak mówię, jeżeli chcecie więcej informacji, macie mój filmik w karcie. Poświęćmy chwilę na G T A Plusa. Taki oto strój mumii był do zdobycia w poprzednim tygodniu i uwaga, uwaga, w tym tygodniu także jest możliwość zdobycia tego stroju, jeżeli w poprzednim tygodniu przegapiliście. Jedyne co musicie zrobić to po pierwsze mieć G T A Plusa, a po drugie wziąć udział w walku o przetrwanie Cmentarz Ludendorff, czyli po prostu masz G T A Plusa, odpalasz ten tryb, możesz przetrwać jedną falę, dwie, trzy, bez znaczenia, wystarczy, że w to zagrasz. I ten strój wpadnie na twoje konto po maksymalnie siedemdziesięciu dwóch godzinach. Mamy trzeci tydzień Halloween. Zapytasz się, jaka halloweenowa zawartość jest dostępna w tym tygodniu? No to już ci mówię. Jedyna nowa zawartość, która została dodana w tym tygodniu, to oprawcy. Ale o tym już co nieco pogadałem, przy okazji macie mój poradnik w karcie, więc przechodzimy teraz do zawartości, która cały czas jest z nami. Duchy. Cały czas są, co prawda już nie na premiera z dwa, ale wciąż jak najbardziej opłaca się to zrobić. Walka o przetrwanie na cmentarzu Ludendorff cały czas jest na premiera z dwa i to według zapowiedzi Rockstara to jest ostatni tydzień, kiedy ta zawartość jest na premiera z dwa. Więc graj teraz, żebyś potem nie żałował. Są także dwa tryby halloweenowe dostępne. Pierwszym z nich jest Zagubieni kontra Potępieni, a drugim Oprawca. Halloweenowe pojazdy po pierwsze są dostępne, a po drugie są taniej o trzydzieści procent. Więc mamy Albany Frankenstange, Albany Lurcher, L C C Sanctus, a także Caravan Chariot Romero. Są także halloweenowe maski, Farby na twarz, klaksony, a w wybranych pojazdach możesz zamontować sobie halloweenową figurkę. Przechodzimy teraz do segmentu Warto kupić. W poprzednim tygodniu ten segment był bardzo szybki, bo nie było nic ciekawego do kupna. W tym tygodniu jest dokładnie to samo, więc przechodzimy do segmentu Najlepsze premie. A więc tak, tryb adwersarza, oprawca jest na premię raz dwa hajs i raz dwa R P, a jeżeli masz G T A Plus, to nawet na premię razy cztery. Tryb do farmienia hajsu raczej niedobry, ale dużo osób go uwielbia, mówi, że to jest najlepszy tryb adwersarza, więc jeżeli nie grałeś jeszcze, to warto może spróbować. Kolejna premia raz dwa hajs i raz dwa R P jest na Survival w North Yankton. Tryb jest oczywiście świetny, do farmienia hajsu nie aż taki fantastyczny, ale to nie jest w nim najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby się świetnie bawić i moim zdaniem warto ten tryb zagrać. I chyba wieść o tym, że tryb jest świetny, się szeroko niesie. W pierwszy tydzień jeden milion siedemset tysięcy graczy unikalnych zagrało w ten tryb. I ostatnia i zarazem najważniejsza premia, na której zarobicie najwięcej, raz dwa hajs i raz dwa R P na sprzedaż towaru z mobilnej wytwórni. Przy w pełni ulepszonej wytwórni jesteście w stanie zgarnąć siedemset tysięcy za sprzedaż towaru. Ale, ale, to jest wynik na sesji zwykłej. Ale jeżeli pójdziecie na publika, możecie zgarnąć bonus za liczbę graczy i jesteście w stanie dostać ponad milion za sprzedaż towaru. Albo nic, jeżeli wam ten towar rozwalą. Wybór należy do was, czy bezpieczne siedemset tysięcy, czy może jednak ponad milion, z lekkim ryzykiem. I został nam ostatni segment do obgadania już za tydzień. Kiedy wchodzicie do G T A Online, to podczas loadingu przewijają wam się takie plansze. Na najnowszej planszy mamy komunikat o nadchodzącej zawartości. I z niej wiemy, że kolejny tydzień będzie pod znakiem dyń. W takim sensie, że powróci znajdźka halloweenowa, w której trzeba zbierać dynie. Cukierek albo psikus, tak się dokładnie nazywa oficjalnie. Dyń jest łącznie dwieście i codziennie się resetują. Po zebraniu tej znajdźki dostajesz albo cukierek, albo psikus, więc możesz na przykład dostać hajs, ale możesz też dostać z tasera. Za zebranie dziesięciu dyń w ciągu jednego dnia dostajesz taką oto maskę. Ona jest o tyle ciekawa, że wydaje dźwięk. A za zebranie dwustu dyń dostajesz taką oto koszulkę. I warto wspomnieć, że te dynie musisz zebrać w ciągu jednego dnia. Więc jeżeli chcesz taką paskudną koszulkę, musisz zebrać dwieście dyń w ciągu jednego dnia. Zajmuje to mnóstwo czasu. Ale na osłodę, za samo wejście do gry, dostaniesz taką oto maskę. Po prostu wchodzisz do gry w kolejnym tygodniu i od razu do twojej garderoby wpadnie ta oto maseczka. I proszę Państwa, to tyle.